Witam was, kochani, z rana jak bita śmietana. Chciałam was wszystkich bardzo serdecznie zaprosić na prezentację ciuszków od Fame Icon. Słuchajcie, ja pierdzielę, to normalnie są takie sztosy, kabanosy, że się po prostu tak zakochata, że się wszyscy posrata, słuchajcie. Zapraszam was na prezentację, wstawiam wam lineczki, kupujcie, słuchajcie, i radujcie się tak jak ja, nie no, po prostu. O, baby, normalnie jestem taka z kosmosu. <laughs> Dziś paczuszkę od fanki dostałam. U, u, tak się jaram, jaram, tak się jaram, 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 zaraz tobie pokażę, kotku. Co ja właśnie tutaj, co ja tutaj mam w środku. <laughs> Słuchajcie, dostałam paczkę od jednej z was, słuchajcie, no tak się jaram, słuchajcie, no tak się cieszę, słuchajcie. Uwielbiam dostawać od was prezenty, uwielbiam dostawać od was ciuchy. No oczywiście wam zaraz pokażę, co ja dostałam. Czy zmieści mi się w ogóle na mój kuper, nie? <laughs> Mam nadzieję, że się zmieści. No to co? Otwieramy? Otwieraj, kabanos! Otwieram wino ze swoją dziewczyną. Już przy sobie tutaj mam nożyce i z tej podniety kwice, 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 pokaż mi, kabanos, co jest w środku. Zaraz tobie pokażę, ty, mój piękny kotku. Uuu, słuchaj, to normalnie na pierwszy rzut emeczka, czyli ja, ja pie, jak wyjdę na mia... Uuu, stary, jak mnie zobaczy, to teraz mi narobi tego wszystkiego. <laughs> Zakładam. Mmm, baby! Hey, sexy lady, słuchajcie, no zobaczcie, co tu się dzieje. Ja pierdzielę, słuchajcie, ale mam fajną kurteczkę, słuchajcie. No zajebiaszcza, słuchajcie, ale będę miała teraz takie na wyjścia, słuchajcie, i mam jeszcze takie krótkie, no i pasuje i zajebiaszczo. Słuchajcie, dostałam bluzę, słuchajcie, uwielbiam wszystko to, co sportowe, uwielbiam się ubierać na sportowe, słuchajcie, dostałam bluzę. Zobaczcie, jaka fajna, ja pierdzielę, normalnie talia jak u osy, ja wpieprzam kabanosy i mam talię osy. U, zobaczcie, jak, ta, jak taka sukieneczka, nie? U, baby, baby, uuu, ja pierdzielę, no beautiful. Ja pierdzielę, słuchaj, ta w tym to mnie stary z chałupy nie wypuści, słuchaj, tak mnie zobaczy, to po prostu powie, jestem taka w tym sexy, słuchajcie, nie wiedziałam, że ja jestem taka chuda, ja pierdzielę normalnie, gnę się jak normalnie, ja pierdzielę, jaki kombinezon. I ta biała skarpeta do tego, u, ja, ja pierdzielę, nie no, to jest takie sexy, że ja nie będę wiedziała, czy ja w tym umiem chodzić, jakie to fa... I tutaj zamykamy teraz przedstawienie, no. Ja pierdzielę, ale sztos. Jeszcze, słuchajcie, był paseczek do tego mojego kombinezonu. Stary mnie w tym nie puści, no co wy, nie puści mi na bank. Słuchajcie, zobaczcie, jak mi dobrze w tym kolorze, ja pierdzielę. I takie leginsy. Nie no, muszę te skarpety zdjąć, bo po prostu, czekaj, ta pazur umalowany, umalowany. Ostatnio sobie w Rossmannie kupiłam normalnie dwa lakiery pod dychę. <laughs> I mówię, zrobię taki kolaż różowo-pomarańczowy, nie? No to tą bluzeczkę to se bardziej tak zahasamy.
Żeby było tak bardziej na sportowo. Ja pierdzielę, ale jestem szprynda. Ja pierdzielę, normalnie jestem taka szprynda, że hejozyna, słuchajcie. Już wam mówię, co to za marka, tylko się przygotuję. <laughs> Jeszcze przymierzyłam z paseczkiem. Słuchajcie, może być tak, może być tak, jak to woli, jak to woli. Ja pierdzielę, ale mam udo, za dużo przysiadów robię. Hey, sexy ladies. Uuu, ja pierdzielę, normalnie spieprzam kabanosy i mam talię osy. Uuu, baby. Słuchajcie, i jak wam się podobało, słuchajcie, ja jeszcze zamawiam taki czarny po prostu. Hey, sexy ladies. I like the flow. Ja pierdzielę, normalnie, słuchajcie, ja myślałam, że w tym będę wyglądać jak Berta, gruba baba, ja wyglądam w tym tak zajebiście, że normalnie idę sobie zaraz zapalę jakieś liście, nie? <laughs> Słuchaj, ta do takiego stroju to bez grzywki, nie? Żeby było tak bardziej suczowato. A wie ta, że ta gumka to w ogóle nie było tutaj w ogóle nic planowane, że ten kolor gumki pod te kolory tutaj te... Ja pierdzielę. Hey sexy ladies. Ja nie mogę, słuchajcie, to jest taki sztosior, to tak przylega do ciała normalnie, że hejozyna. Ja to tylko muszę się ogolić, nogi ogolić, bo normalnie czuję, jak mi tam wbijają się włosy, nie? <laughs> Słuchajcie, ciuchów nigdy za wiele. Wbijajcie, słuchajcie, na Fame Icon. Nie, no to to musicie mieć, słuchajcie, to to musicie mieć. To jest taki sztosior, że ja pierdzielę, na każdej imprezie to po prostu będzie zajebiście. Turururu, baby. Ja pier... Nie, no to jest w ogóle, wiecie, nawet mi przez to celulitu nie widać, a mam taki wielki, że chojozyna. <laughs> Słuchajcie, rzadko nagrywam takie filmiki reklamowe, ale słuchajcie, no, no jak każda kobieta uwielbia dostawać prezenty, więc jak coś, to mi wysyłajcie, nie? <laughs> Wszystko co za darmo, to biorę na klatę, nie?